Siemanko, jestem Malpa, to jest mój kolejny odcinek mojej serii Let's Play Minecraft Skyblock. W dzisiejszym odcinku wykonamy sobie misję z budową dwóch grzybków. Tutaj sobie już zrobiłem takie mniej więcej takie podejście do tych grzybków, do tej farmy całej. Musimy sobie zrobić to jakoś fajnie. Nie wiem, na jakich rozmiarach te grzybki rosną, ale niech będzie raz, dwa, trzy, raz, dwa. No, ale pech. No, myślę, że nie będzie za blisko ani nic w tym stylu. I sobie wybudujemy taką małą platformę. Aha, dobra, to jeszcze na jedno i... No, ostatnio nie dodawałem odcinków, bo straciłem tego save'a, ale jakimś cudem go odzyskałem, z czego jestem bardzo zadowolony. Bo z tego co widzę, to wam się seria bardzo podoba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, cztery i raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jeszcze na jeden zbudujemy, żeby był środek. No, mówiłem, że wam się seria bardzo podoba, bo widzę, że no subskrypcji mi przybyło trochę. Z czego jestem bardzo zadowolony. I za co wam serdecznie dziękuję. Sobie zrobimy trochę tego i tak. Pyk, tu zasadzimy muchomorka. I urósł piękny muchomorek. Teraz trzeba zrobić, o, coś w tym stylu. Zabezpieczenie, żeby nikt nie spadł. I mam do was pytanie, czy chcecie, żebym kręcił tą serię tak troszkę, jak wam to powiedzieć, wydłużył? Czy ją po prostu skończyć, nie wiem, za odcinek, za dwa, czy tam wolicie, nie wiem, 10 jeszcze odcinków, żebym nakręcił, czy coś w tym stylu. Tylko mówię wam, że na tej mapce już praktycznie nie ma co robić, bo ciągle wydobywania kobla staje się monotonne. Wydobędziemy sobie trochę grzybków, o ile jakieś wylecą nam. Dobra, jest jeden, są dwa. Trzy nawet. 5, 6. Oj, u mnie ciężko z matematyką jest. No, pasowałoby, żeby było 11 grzybków od razu. No, 11, a jest 13, no. To się nazywa szczęście.
Może dlatego, że deszcz pada i tyle ich urosło. Następny. Powiem wam, że <laughs> w tym odcinku nie mam moda na endermany, <laughs> więc nasz mob spawner zapewne nie będzie funkcjonował zbyt dobrze. Dobra, zasadzimy. I misja z grzybkiem jest wykonana jedna. Teraz trzeba obliczyć na ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na 7. Kurde, deszcz zaczął padać, trochę lagi są. Ale co trzeba budować? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, aha. I raz, dwa, trzy. Nie pamiętam, na jaką długość to było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zaraz się wszystko okaże, jak wybudujemy. I trzeba poczekać. Za niedługo będzie 100 widzów aż, więc myślę nad jakimś konkursem. Nie wiem nad jakim, ale nad czymś myślę. Nagrody może nie będą jakieś wielkie, nie wiem jeszcze nawet. Myślę nad udostępnieniem save'a do mojej mapki dla wygranego, albo raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Fuck, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, to raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No, nad udostępnieniem mapki, tylko właśnie nie wiem, czy ją udostępnić dla wszystkich, czy dla wygranej osoby mojego konkursu. Nie wiem jeszcze jakiego. To się wszystko okaże w praniu, jak to się mówi. A wy możecie powiedzieć, co sądzicie na ten temat w komentarzach. I mogę wam powiedzieć, że jeśli tą serię skończę, w niedługim czasie zacznę kręcić nową serię Minecraft Multiplayer z moim kolegą. Pierwsze odcinki mam zamiar nakręcić w najbliższe dni jakoś. I mam nadzieję, że będzie miało taką samą oglądalność jak Skyblock. Bo powiem wam, że no jak zauważyłem, jak przybywa mi tych oglądalności, no to powiem wam, że jest taka większa motywacja, żeby po prostu te odcinki kręcić. Bo ja to robię dla was i tak z przyjemności. No, z przyjemności i dla was.
A takie plusiki tylko mnie motywują. Prześpimy się, bo kto będzie chciał w nocy pracować. Nie wiem, odcinek chyba będzie krótki. Może, bo teraz trzeba zrobić coś tam, nie wiem jak to się nazywa, o miseczki. I zrobimy zupki. O. Jeśli byście mieli pytania, jak zrobiłem te zupki, to napiszcie mi to w komentarzach, a ja wam powiem, jak tak szybko zrobiłem. Dobra, schowamy zupki, jest ich trochę więcej, ale misja zaliczona. Zobaczymy teraz, czy równo jest. Tu jest do pochodni. Oj, tu jest kawałek dłużej. No, nawet już deszczyk nie pada. Zobaczymy, jak mój mob spawner się sprawuje. Ulala. Tam jest magiczna tabliczka, której wam nie dam przeczytać. Na razie. I dziękuję koledze, bo save'a straciłem i z kumplem odbudowaliśmy tą mapkę. Trochę możecie, nie wiem, widzieć jakieś różnice, że nie wiem, tam jest oklocek dłużej, tam krócej, no ale ja się tam cieszę, że prawie identycznie wygląda ta mapka z moją poprzednią. Trzeba jeszcze tam pochodnie porozświecać takie, ale tu sobie sam zrobię tutaj. Więc no, mapka nam nie najgorzej wyszła. Jeszcze co tam mamy, kilka misji do zrobienia. Coś tam domek wybudować, zrobić chyba 10 czy ileś tam półek. W następnym odcinku myślę, że właśnie sobie wybuduję domek. A, jeszcze trzeba drewno pozbierać. A nie, mam, nie, węgla nie mam drzewnego, o tak. Bo będzie trzeba zrobić węgiel. Tak, węgiel. No to jeszcze sobie zrobimy. I do następnego odcinka, no bo nie ma sensu, sobie przepalę tam tego stone'a. I w następnym odcinku też właśnie jakąś tam misję zrobię z tym stone'em całym. Jakieś tam chyba trzeba zrobić te nowe płytki, takie co są w wersji 1.8.1. No i powoli tą serię będę kończył. No więc w tym odcinku na tyle. Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, plusujcie i czekajcie na kolejne odcinki, które pojawią się niebawem. Na razie.